No widzowie, dzisiaj otwieram znowu kalendarze i jest ze mną mój brat.
Siemanko limonianko, z tej strony Sibidał i patrzcie jakie sushi zrobiłem. Odkładam je.
Okej, ten
A patrzcie, tu nam zdradzili w Disneyu co będzie. Renifer. To chyba dzięki niemu jutro przyleci do nas Mikołaj.
Super! To co, Ala Renifera otwiera?
otwier otwieramy piąty.
Tu masz. Czekaj, mogę ja otworzyć?
Kuba, a ty pamiętasz jak ten renifer ma na imię? Bo Ala pewnie nie pamięta. A ja też nie pamiętam.
Yy, na ry chyba.
<laughs> No, no renifer!
Jakoś. R.
Rudolf.
Rudolf.
Tak?
No.
Kuba, ty to trzymaj.
Dajcie znać, czy na pewno Rudolf.
Mi się wydaje, że to był Rudolf.
Tak.
O, i pokaż Kuba. Odchyl. O, teraz. Yeah! Dobra, i Alusia układa, a my otwieramy.
A ja w... A ja w tym...
Możesz otworzyć?
Nie!
A ja w tym kalen...
Pójdź, Kuba, po muzyczki.
A ja w tym kalendarzu czekam na jaszczurka, chomiczka lub na kotka!
Proszę, Ala.
Patrzcie, bo tu będzie jeszcze...
Dobra, n- najpierw otworzymy Ali.
Patrzcie, bo tu zamiast, oprócz tego pieska będzie jeszcze kotek, jaszczurek i chomik.
Już otworzyliśmy.
A tu patrzcie, ile jest prezentów.
Dobra. Dobra, a Ala teraz już składa.
Otworzyliśmy już to. Pokażcie mi to.
Ja wiem.
Instrukcję?
To kładziesz obok niego.
Pokaż. To tu, to tutaj?
Tutaj jest ten... Nie, tam będzie siodło jego.
No to pokaż jej instrukcję.
Co ty robisz, Bambiku?
Patrzcie, tu jest pokazany...
Bambiku, Bambiku.
A, nie, to jest takie, że jak nie chcecie dawać siodła mu, to jest Sven.
Sven, a ty Rudolf. No widzisz, już wszystko wiemy.
Rudolf.
A jak to, to jest siad, tu ma siadło?
Sven. No dobra, to pokaż Ali.
A jak się tu robi?
Albo dajesz mu taką tą.
Siadło chcę.
Siodło chcesz? To patrz. Najpierw mu dajesz tą bardziej, a taką. I bierzesz dwa patyki. Te patyki masz dwa i łączysz się tymi rzeczami. Patrz.
A.
Podczepię ci do patyków, a, a ty połączysz drugiego. Musisz włożyć go teraz. Masz. No włącz. Strzep. A gdzie jest tamto drugie?
Hmm.
I patrzcie, możecie mieć takiego.
A nie.
Jeżeli chcecie mu ściągnąć siodło, to wygląda on tak.
A dzisiaj był u mnie przedszkolu święty Mikołaj.
Według mnie ładniej wygląda. Według mnie ładnie wygląda to, a siodło może być jako dodatek.
Aluś, tak? Był święty Mikołaj i dlatego jesteś ubrana w tą ubranko, którą pokazywałyśmy. Pokaż się. No, jaka jesteś piękna.
Mogę nawet stać tam.
Po, możesz wstać, tak.
Wiem, ale a może zrobimy coś takiego, że siodło będzie jako dodatek?
Pokaż się. Tutaj. O. O, super.
A zobacz, a zobacz, ja zaraz to...
A może zrobimy to jako
A ty?
Ej, Josko!
dodatek to do trzymania, bo jeszcze...
Ja idę steki postawił.
Bo jeszcze Krzysztofa nie mamy, a jak go będziemy mieli, to zrobi, będziemy mu podczepiać i on będzie na nim jeździć.
Co ty robisz, Alcie?
Więc na razie zostawiamy.
Idę po tarcu.
Alusia, nie wchodź.
A na razie zostawiamy według...
Nie wchodź, bo się załamie biurko.
Według mnie na razie zostawiamy.
Ja tak dużo razy tu wchodziłam i nic się nie zastało.
Według mnie zostawiamy tak Svena.
Dobra, zostawmy tak Svena.
Co tu robi moja tarcza? Patrzcie jak mi się, co się stało z tarczą podczas mojego ataku.
A co to za tarcza, powiedz w takim razie, Kuba, jak już Ala ją pokazuje?
Tarcza Aresa. A tutaj się rozwaliła, patrzcie.
Zobaczcie na nasze naklejki.
Ona już ma tyle tych y,
No.
Jak chcecie mieć, zobaczcie.
porysowań.
Popatrzcie sobie.
Już mi się nie trzyma. Ale patrzcie, jakby ktoś tak walnął mi, to jestem uratowany.
Mnóstwo naklejek Ala ma różnych, różnistych. Ale kalendarze mieliśmy pokazywać, a nie jakieś
A
Pierdółki.
wynalazki. Pierdółki, tak.
A teraz papa tarczo.
Nara.
Dobra, i następny kalendarz.
Nie miało tam trafić, miało trafić na podłogę.
No.
Patrzcie jak trafiłem.
Dobra.
Pokaż widzom.
Teraz piątka.
Ej.
Trafił tak.
Robimy, pi- od, otwieramy.
A chciałem na podłogę.
A chciał na podłogę. A piątka tutaj, zobacz, pokażcie.
No to...
O, kolejna osóbka i kolejne łóżko, tak?
No tak.
Tak, zobaczmy jak się nazywa.
Jak ona się nazywa?
Patrzcie, tu macie wypisane ich nazwy wszystkich.
Nie ma imion.
A, miau, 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 miau.
To nie tak samo jak w Krainie Lodu. W Krainie Lodu jest tak wypisane.
Miau, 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 miau.
A był o Olaf?
Był.
Yy, Olaf był.
A.
Dobra, to Ala już wie, wiesz jak łóżko się składa,
Robimy łóżko!
No właśnie wiem, bo widziałem na filmikach, że miał być Olaf.
więc
Oglądałeś, bo teraz zostaniesz poduszką.
A mogę... Ale ja oglądałem u jakiegoś innego. Dobra, ja złożę jej dziewczynkę.
dziewczynka Ala łóżko, tak? Kto pierwszy? <laughs> Nie, żartuję.
To pierwszy.
Ten lepszy.
To dawaj, że ja łóżko, a ty tam dziewczynkę.
Nie, to pierwszy, ten lepszy.
Nie.
Robimy. To szybciej zrobi, to wygrywa.
Patrzcie, wygrałem.
Nie, kto zrobił z tobą wygrywa.
Co ty zrobiłeś?
Ja wygrałam. Ja wy, wygrałam.
Do góry nog... Do... Pokaż łóżeczko. O, piękna łóżeczka, a Kuba do góry nogami się wygłupia, do góry nogami głowę dał.
Ale skumy Bambik.
Ja dzisiaj wam dam dwie naklejki, jak zostawicie łapkę w górę.
Już. Dobra. Pokaż dziewczynkę. Co?
Możesz nawet świąteczną.
Dobra, pokaż w takim razie. O, tutaj na rączce pokaż.
Mm, mm. A!
O, jak do góry nogami.
Coś mnie złapał. Aha. Patrzcie, ona umie robić gwiazdy.
No i jak? Pokażcie normalnie.
Pa, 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 pa.
O, jest dziewczynka.
Ej, patrzcie, Hagrid patrzy jak dziewczynka robi gwiazdy.
Wy sobie tam wykupiajcie, a ja, a ja zobacz. Który, co wam się podoba z tych dwóch?
No, pokaż.
To jest pierwsza.
To są y, jakie naklejki?
Mam taką zabawkę.
Toka, boka, tak?
Do A zobaczcie jeszcze. z-
A po co co pokazujesz?
Ona tak lubi sobie w międzyczasie różne rzeczy pokazywać.
Ale raczej nikomu nic nie będziemy wysyłać.
No nie.
Będziemy. Do świętego Mikołaja.
Jak będzie więcej, jak będzie więcej różnych y, takich komentarzy i lajków, to może będziemy, zaczniemy wysyłać.
Sto tysięcy.
Tak, o właśnie.
Albo komentarze z, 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 z ale jest super i, Ku, i Kuba też.
Tuk, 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 tuk.
No.
Wtedy wam zrobię papkę.
A patrzcie, jakie fajne pudełko.
Dobra, siadajcie w takim razie i y, co życzymy?
Nie ma A.
Co, bo Ala już wykorzystała do swojego imienia pewnie. Co życzymy dzieciakom wszystkim dzisiaj?
Wszystkiego na...
Z, z wesołych świąt.
Nie, żeby Mikołaj bogaty do nich przyszedł.
Wszystkiego najlepszego.
Zaraz ci dam wszystkiego najlepszego.
Że, żeby, żeby jutro, a właściwie w nocy, Mikołaj przywiózł im wymarzone prezenty, tak?
Sto lat, sto lat. Patrzcie!
Umiecie tak?
B, C, D, E, F, G.
No.
Ej, wiedzieliście, że pierwszą literą alfabetu jest B? B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L.
Dobra, żegnamy się z widzami.
Pa!
To do zobaczenia jutro.
Kol- kolejnym odcinku!
Pa, pa!
Pa!